Ja wam kurwa dam tulpę. Dla niewtajemniczonych tulpa to taki <laughs> przyjaciel wymyślony, co się go tworzy przez miesiąc. Może siedzieć przy tobie, możesz rozmawiać z nim w myślach. Dla samotnych. Nie wierzyłem w to mocno, ale spróbowałem. Miałem czas na <laughs> medytację. Chciałem dla niby mieć tulpę testowirona, nie żadne chińskie bajki czy jakieś gwiazdki porno. Mądry koleś, co by z nim pogadać. I wiecie co? Udało się, od 4 dni mam testa obok siebie. Ja pierdolę, wyzywa mnie, zasłania mi monitor, pokazuje mi ciągle swój brzuch, zagłusza mi myśli. Teraz poszedł ruchać, dlatego nagrywam. Ostatnio mnie uderzył za to, że go ignorowałem, bo podobno tulpę da się zniknąć poprzez ignorowanie. Wyzywa mnie od kurew i szmat. Drze się, muzyki nie posłucham, bo mówi do mnie w myślach, więc słyszę przez słuchawki. Nie poczytam, zostaje tylko kurwa mi siedzieć i słuchać, jak mnie wyzywa od śmieci. Bym wyszedł do ludzi, od grubasów, każe mi podziwiać swoje mięśnie. Co kurwa zrobić, jak się go pozbyć? Mam kurwa dosyć. Wymyślony przyjaciel, co się go boję. W te 4 dni spałem łącznie z 15 godzin. Pomocy!